W poprzednim filmie powiedziałem o pluralizmie religijnym. Nie, nie jest to bynajmniej neutralny pogląd. Buduje się wrażenie neutralności właśnie po to, by osłabić czujność osoby, którą chce się przekonać, jak wspominałem na poprzednim filmie. Ktoś może powiedzieć, tak, ale tyczy się to jedynie rzeczy tak zwanych religijnych, a co mnie to dotyczy i w ogóle mnie to nie interesuje. Właściwie to każda religia dotyczy rzeczy pozornie z nią niezwiązanych i dotyczy podejścia do wszystkich spraw, ogólnie do życia. Chciałem to wykazać na przykładzie właśnie, jak to ma miejsce u Jordana Petersona. Ktoś może pomyśleć, że go jedynie krytykuję, że się na niego uwziąłem, ale stanowi on idealny przykład kogoś popularnego we współczesnych czasach. A wydaje mi się, że obecnie nie można być popularnym, nie propagując owego pluralizmu religijnego. Tak więc, że jest to Jordan Peterson, to jest to niejako przypadek. Ale jest to przedostatni odcinek o tej osobie. W ostatnim postaram się powiedzieć o nim coś pozytywnego. Powiedziałem już dużo pozytywnych rzeczy, tak poza tym, na jego temat, ale te pozytywne rzeczy mogły nie dla wszystkich, w szczególności jego fanów, brzmieć przekonująco. Tak więc pokażę przykład z życia wzięty, teoretycznie niezwiązany z religią, prawda? Ktoś zadał Jordanowi takie pytanie.
What advice would you give to someone looking to quit porn? Well, I gave some advice a little earlier about quitting alcohol.
Podam pozytywy, jakie znalazłem w jego wypowiedzi, bo są. To nie jest tak, że jedynie kogoś krytykuję. Ważne jest, że przyporządkowuje on dane zjawisko do kategorii uzależnienia. I niezależnie od czego jest dane uzależnienie, to jest to zjawisko uzależnienia. Tak więc wymienił on alkoholizm i uzależnienie od pornografii. Tak, można to wrzucić do jednego worka. Można go także pochwalić za to, że w dalszej części wypowiedzi zdaje się sugerować, tak mniemam przynajmniej, że uzależnienia są formą ucieczki. Tak to by się zgadzało. Niestety na tym kończą się pozytywy w jego, nazwijmy to, poradzie. Jednak ciężko to nazwać poradą. Porada zawiera w sobie stwierdzenia typu na twoim miejscu zrobiłbym tak, albo gdy coś ciebie spotka, to powinieneś coś tam. Albo innego typu, inne tego typu wypowiedzi. Porada to także wsparcie.
Cała jego wypowiedź zaczyna się, bo, bo to nie tak, jak myślisz. Więc raczej nie jest to porada, a raczej próba jakiegoś kierownictwa. Ale kierownictwa w jakim kierunku? Na pewien mechanizm, który bierze on po pierwsze na wiarę, który odnosi się do całego życia człowieka, czyli stanowi to niejako religię. Tak, psychoanaliza jest rodzajem religii. Jak inaczej by się potraktowało wypowiedź analogiczną, która ma być niby poradą, gdyby ktoś ci powiedział przykładowo: cokolwiek myślisz na dany temat, to nie tak, gdyż musisz wszystko od nowa ułożyć przez pryzmat przykładowo pięciu chińskich żywiołów. Powiedziałbyś, że to religia, prawda? A przynajmniej, jak to eufemistycznie się nazywa, filozofia życia, która, nie oszukujmy się, jest rodzajem religii. A to właśnie ma tu miejsce. Zamiast porady dowiadujesz się, że cokolwiek sobie myślisz, to na pewno nie jest to prawidłowe, bo musisz w sobie poukładać całe życie przez pryzmat dwunastu zasad życia. Czym się różni pięć chińskich żywiołów, czy też yin-yang, dla, dla przykładu, od podporządkowania życia dwunastu zasadom? Według mnie niczym. A już na pewno nie jest to porada. No ale dobrze, zastanówmy się, co musisz odrzucić według jego własnych słów, by uznać te jego dwanaście zasad. Wpierw posłuchajmy całość jego wypowiedzi.
Say, it isn't that you're trying to quit porn. It's not the right way to think about it. The right way to think about it is that you're trying to figure out how to have a better life. And so you have to figure out, well, I would say do the future authoring program and keep your porn addiction in mind and think. So in the first part of the future authoring program, it asks you a bunch of questions about what your life could be like in three to five years if you took care of yourself like you were someone that you cared for. Um, and then it asks you questions about your friends and your family and your career and your time outside of work and your health and, you know, the important dimensions of life. And it, it asks you to spend um, twenty minutes writing about how good your life could be in three to five years if you got your act together and did what was good for you. And then it asks you to write about the hell you could be in if you didn't. And so I would say you really need to do that because porn isn't the issue. The issue is that you're not living your life the way you want to. And so you need a vision of life that's more compelling than the porn. And you need a counter vision too that frightens you.
You know, because otherwise porn is obviously extraordinarily gratifying in the short term, but, but you seem to be suffering from the medium to long-term consequences of its use. And so you need a story that you can tell yourself that's really deeply thought through about why this is not appropriate for you, what's, what it's, how it's hurting you, and, and how it's minimizing you and perhaps making you embarrassed and ashamed and more socially isolated and all of that. So I would say, think about it as cleaning up your psyche and, and your behavior rather than merely start stopping, uh, stopping porn. You also might want to write down, and you could do this in the negative vision part of the Future Authoring Program, you got to write down everything bad that you think porn is doing to you, because obviously you have some suspicions that this is not good for you, right? That it's that it's actually harming you in some important way. And so you need to be fully cognizant of what those ways are and then take them seriously and decide if that's the pathway through life on which you wish to travel. And so, and then I would also say good luck to you. You know, it's, it's a very good idea to identify one of your weaknesses and work on it. Uh, you can, you can strengthen yourself substantially by doing that.
W tym jest sęk, że jeżeli zgodziłeś się z jego lakoniczną wypowiedzią, to odrzuciłeś obiektywną moralność. Obiektywna moralność polega na tym, że jest obiektywna i nie trzeba subiektywnie znajdywać uzasadnienia w życiu, że coś jest złe i dlaczego. Coś jest złe i tyle. Odrzuciłeś także to, że twoje osobiste chęci są niemożliwe do okiełznania, do okiełznania, jak chociażby chęć ucieczki. Owie, owe dwie rzeczy, odrzucanie obiektywne, obiektywizmu moralnego i niemożność ucieczki od popędów, a jedynie ich przeorganizowanie, to zasada freudowskiej psychoanalizy, a która to stoi w diametralnej opozycji do nauczań Jezusa Chrystusa o tym, że istnieje obiektywne zło, zawsze szkodliwe, i istnieje obiektywne dobro, które wyznaczył dobry Bóg i dobre zasady dobrego życia, które są o tyle obiektywne, o ile Bóg je wyznaczył i ich nigdy nie zmieni. Można mieć przeświadczenie, że Jordan Peterson mówi ludziom, by zamiast uciekali od problemów, uciekali w fantazjowanie o rzeczywistości w przyszłości. Zazwyczaj nie kończy się to dobrze, gdyż, tak jak stwierdził Szekspir już jakiś czas temu, życie nie jest lepsze ani gorsze od naszych marzeń. Jest po prostu inne. W efekcie prawie zawsze prowadzi to do rozczarowania względem swoich własnych wyobrażeń.
Dlatego też słuszny jest pewien komentarz. Ten komentarz został zamieszczony pod omawianych przez nas filmem. Ten komentarz przetłumaczę na polski. Miki pisze: Pozwólcie mi powiedzieć, jako ktoś, kto ma prawdziwe problemy z uzależnieniem. Każdy, kto, kimkolwiek jest, prędzej czy później wróci do swojego uzależnienia. Tak więc to, co mówi dany człowiek, nie odnosi się do wszystkich. Tak, bo on mówi o subiektywizmie, tak? Jeżeli patrzysz subiektywnie, to to, co mówi Miki, jest akurat, ma sens, tak? I on dalej pisze: musicie zrozumieć, że jesteście przeklęci i jedynie cud może was uratować. Taka jest rzeczywistość. No na pewno jest tak, że no i ten człowiek powiedział, że jakiś jedynie cud może was uratować, bo on wie, że są sytuacje, w których w sposób obiektywny można powiedzieć, że ludzie byli wyratowani z uzależnień. Po prostu, najzwyczajniej w świecie. Tak więc on tutaj mówi jedynie o podejściu subiektywnym i tyle. To, co mówi Miki, ma zasadniczo sens, gdyż on widzi problem jedynie w swoim uzależnieniu. On nie widzi problemu w danej czynności, gdyż nie jest przekonany obiektywnie, po prostu jest subiektywnie, że ja jestem uzależniony i to jest dla mnie problem. Ale on nie widzi tego, że jest to, nie, nie jest przekonany co do tego, że obiektywnie to, co go uzależnia, jest obiektywnie złe. Dlatego może też wykręcać i usprawiedliwiać, co powoduje to, co napisał, że z powrotem do tego wraca, gdyż nie jest przekonany, że jest to złe, tak więc dlaczego miałby nie wracać, prawda? Dlatego też słuszny wydaje się inny komentarz, który jest pytaniem jednego z widza, czy z, jest tam dwoje widzów, którzy zadają słuszne pytanie. To pytanie brzmi: Dlaczego ktoś miałby przestać oglądać pornografię? Jest to słuszne pytanie, gdyż subiektywnie rzecz to ujmując, nie ma na nie żadnej odpowiedzi i być nie może. Można jedynie odpowiedzieć obiektywnie. Dlaczego? Faktycznie mają rację. Jeżeli jest to subiektywne, tak jak on zdaje się im, im mówić, to niby dlaczego powinno się czegoś nie robić? Dlaczego ma się czegoś nie robić? Taka odpowiedź ma jedynie sens, gdy jest coś obiektywne. I obiektywnie można stwierdzić, że tak jest. A stwierdzenie, bo tak jest w twoim życiu, jest stwierdzeniem nieobiektywnym. No, różnicę między poglądem subiektywnym i obiektywnym widać w kolejnej serii komentarzy, a raczej no, rozmowy między użytkownikami czy też e, słuchaczami Jordana Petersona. Jeden użytkownik, który jest subiektywistą, napisał tak. Oglądam pornografię co trzy cztery dni. Otwieram około piętnastu filmów i znajduję sobie coś, co mi się podoba z tych piętnastu. No i przy tym mm, kończy, tak? Idzie spać i zaczyna swój kolejny dzień. Mówi, że jest w związku i ma y, dobre stosunki seksualne, które nie wyglądają tak jak pornografia, która mu się podoba i którą wybiera. Tak? Eee, ani on tak nie, nie funkcjonuje, jak jest na tych filmach, ani ona. I to mu się podoba. I nie widzi żadnego negatywnego związku jego, jak to nazwał, konsumowania pornografii z jego życiem w ogóle. To w ogóle to, to wszystko caps lockiem. Oglądam ją przez pornografię przez trzynaście lat od danej chwili i zawsze miał mm, zdrowe, jak, jak to się mówi, libido. Cokolwiek by to nie znaczyło.
Zauważcie, że to jest wszystko subiektywne, tak? Eee, nigdy nie przestał oglądania porno. Hmm. Ciekawe. Eee, rozumiem ludzi, którzy... <laughs> I tu mam magiczne słowo. Eee, <laughs> cechują się nadmierną konsumpcją. To jest ekstremalnie subiektywistyczne. Ale dla niego jest to tak jak z piciem. Jeżeli będziesz robił to w sposób bezpieczny, to nie widzi powodu, dlaczego miałby przestać. Ok. To teraz drugi komentarz w odpowiedzi na ten pierwszy. Druga osoba, co bardziej spostrzegawcza, zauważa, że świat istnieje trochę poza nim, a także potrafi wyjść poza siebie i zauważyć, że on sam się zmienia pod wpływem czegoś. Tak więc jego sposób widzenia sytuacji subiektywnie może być skrajnie nieprawidłowy czy nieprawdziwy i, i ciężko powiedzieć, że coś jest słuszne, dla, dlatego, że ja tak uważam. Dobrze, to przetłumaczę post Horusa. To są małe rzeczy i po, powątpiewam w to, że oglądałeś dane materiały przez lata i w żadnej mierze nic na nic nie... W żadnej mierze ta pornografia nie wpłynęła na ciebie w jakimkolwiek stopniu. Nie mam żadnego problemu, jak to ty zauważyłeś, w stosunku z kobietami, czy z podnieceniem w stosunku do nich. W żadnej mierze mnie to, to nie dotyczy. Ale może zmienił się twój ogląd, jak patrzysz na kobiety. Może mm, pojawiły się jakieś fetysze w, w przeciągu iluś tam lat. E, to już to pominę jakie. E, czy może zauważyłeś, że e, porno, które oglądasz, się zmieniło?
Dla przykładu, kiedy byłem młodszy, wystarczyło mi y, samo zdjęcie, tak? Potem zmieniło się to, że to przestało już wystarczać, jak to z każdym uzależnieniem w każdym bądź razie. Czyli to, to jest obiektywnie, że jest to uzależnienie, tak? Potem zmieniło się to w wideo. Wideo yy, zmieniło się potem w coś, że to nie, nie mogło być każde wideo, tylko jakieś musiało zawierać jakiś element, tak? A w przeciągu paru lat zauważył, że ogląda coraz to bardziej, że tak powiem, podłe rzeczy. I, czyli innymi słowy, człowiek jest zdziwiony, że wydawało mu się, że nie jest taką osobą. Czyli innymi słowy, grzech jest, nie jest nim, tak? Zauważył, obiektywnie. A ten grzech go zmusza do określonego typu zachowań, które zauważa, że są troszeczkę dziwne, tak? E, jeżeli naprawdę nie ma to żadnego wpływu na ciebie, no to jesteś kompletnym, absolutnym wyjątkiem. Zauważył także inną ciekawą obserwację, że nawet jeżeli nie widzisz żadnych negatywnych efektów, co jest według mnie ta, także niemalże niemożliwe, biorąc pod uwagę, że jest to grzech, tak? E, że nie ma nic normalnego albo naturalnego w tym, że zalewasz sobie jądra i samego siebie i rujnujesz y, swoje ostatnie skarpety, żeby po sobie posprzątać, to bardzo się cieszę, że, że tego już nie robię i to jest jak, jak na wojnie i usłyszałem głos: uciekać, uciekać od tego. Koniec cytatu. I to jest właśnie podejście biblijne, że człowiek w swoim podejściu subiektywnym być może nie zauważać zła, którego się dopuszcza. Co wcale nie oznacza, że owe zło nie jest złem. Nie wiemy przecież wszystkiego na temat komentującej osoby subiektywistycznej, która mówi, że nie widzi zła. Co wytknięte było w przeczytanej przez nas rozmowie subiektywisty niewidzącego problemu z obiektywistą, który problemu się pozbył.
Być może problemy nie są widoczne na pierwszy rzut oka, albo być może te problemy są przeoczane, tak? Właściwie to można podsumować wszystkich komentujących, że wyrażają albo sceptycyzm, albo powątpiewanie w skuteczność zwalczania uzależnienia taką metodą, o której mówi Jordan Peterson. Gdyż uzależnienia, z, z uzależnienia można wyjść jedynie poprzez obiektywne nieoszukiwanie samego siebie. Nie da się podciągnąć siebie samego za pasek do góry, tak samo jak niemożliwe jest poprzez zastanowienie się nad sobą, że człowiek się samo oszukuje. Człowiek musi wziąć pod uwagę innych ludzi, obserwację rzeczywistości, czy też stwierdzenia o świecie, przykładowo słowa Boga, i porównać siebie z nimi, by dojść obiektywnie do pewnych prawd. I taka jest różnica między subiektywistami i obiektywistami. Co widać w faktach na spotkaniach anonimowych alkoholików. I dlaczego wypracowanie wspólnego, obiektywnego stanowiska w stosunku do jakiejś sprawy, akurat tutaj alkoholizmu i problemu, jest kluczowe w przezwyciężeniu samooszukiwania się. Można by wręcz powiedzieć, że pomóc, pomoc kogoś z zewnątrz y, musi zaistnieć. I nie musi to być koniecznie drugi człowiek, ale cho- chociażby pomoc Ducha Świętego. Jest to wręcz niezbędne do uświadomienia sobie problemu, a jego uświadomienie się sobie jest prawie pokonaniem problemu. Reszta to jedynie mocne w tym przekonanie. Zauważcie także, jak Jordan Peterson mówi o sumieniu, czyli bardzo często działalności Ducha Świętego. Mówi on o tym jako o czymś złym, a to właśnie sumienie jest tą jedyną rzeczą w wielu przypadkach, która może człowieka nakierować na słusznie obiektywną drogę życia zgodną z Bogiem, czyli to, co jest dla niego dobre. Peterson zdaje się twierdzić, że gdyby nie sumienie, to życie wielu ludzi z pornografią byłoby całkowicie w porządku. Nie, nie jest w porządku i tyle. Obiektywnie nie jest. I kasowanie, czy też wykasowywanie swojego własnego sumienia nigdy do niczego dobrego nie prowadziło, no chyba że do chwilowego poczucia się lepiej. Tak jak w innych wypadkach, najlepiej podsumowują go jego własni słuchacze. Jeden z nich skomentował tak. Nikola napisał: ten człowiek jest tatusiem, którego wielu potrzebuje. I on skutecznie ową po- potrzebę podtrzymuje. Znaczy tego już ten człowiek nie napisał, tak?
Mógłbym zacząć całkiem nowy wątek, jak to Jordan Peterson, jak wielu innych celebrytów, stosuje techniki uzależniania od własnej osoby, obiecując gruszki na wierzbie, a także jak bardzo on ich właśnie kocha i jak bardzo go potrzebują. Jednak jest to temat na całkiem oddzielny film, gdyż jest bardzo dużo do powiedzenia na dany temat odnośnie ludzi bardzo dobrych w tym, co robią, czyli tworzących tak zwany, tak zwanych swoich followersów, skutecznie ich od siebie uzależniając. A im bardziej ktoś jest w tym skuteczny, tym mniej jest to ewidentne, że stosuje on na tobie psychologię manipulacji. W następnym filmie przeanalizuję, jak to ateiści robią dokładnie to samo, co przed chwilą widzieliście. Znaczy technikę zamydlania rzeczywistości, że ty nie wiesz, w co tak naprawdę wierzysz, czy co uważasz i my ci powiemy, co tak naprawdę uważasz, w tak ogólnikowy sposób, że sam będziesz musiał sobie subiektywnie dopowiedzieć, co właściwie zostało powiedziane. Innymi słowy, wyprowadzanie w las.